Benny Animations polskie. Trzy lata temu odwaliło się coś tak chorego, że do tej pory opowiedziałem o tym tylko śledczym i psychiatrom. A dzisiaj wszystko wam zdradzę. To był ostatni rok studiów. Obronę miałem już z bani, więc postanowiłem zabić mordę z kumplami po raz ostatni, zanim rozjedziemy się po Polsce udawać dorosłych. Chlałem bez opamiętania. Z imprezy niewiele pamiętam. Zdaniem ziomków zniknąłem około północy. Ponoć poszedłem na szlugę i słuch o mnie zaginął. Zdaje się, że cisnąłem do jakiejś tirówki na parkingu za monopolem. Pamiętam tylko ostry cios w łeb. Nawet taka ilość wody nie jest w stanie znieczulić przed takim uderzeniem. Odzyskałem przytomność w opustoszałym budynku. To stara fabryka wazeliny, jak się potem dowiedziałem. W obszernym, rozciągającym się na większość piętra pomieszczeniu było jeszcze kilka osób w podobnej sytuacji. Przywiązano nas do stołów operacyjnych, które z jakiegoś powodu były spionizowane. Co to za miejsce? Powiedział, nazwijmy go Patryk. Stul pysk, odrzekła Basia. Zaraz wróci. Popatrzyła na mnie przez łzy. Nie wydusiłem z siebie słowa. Pewnie dlatego, że byłem w szoku, a poza tym brzmiała przekonująco. Była cała brudna i stargana. Musiała być tu od jakiegoś czasu. Strach w jej oczach mówił sam za siebie. Ktoś poddał ją makabrycznej operacji. Brakowało jej obu nóg, ale szwy i ślady krwi sączącej się z kikutów wskazywały, że ktoś przeprowadził na niej skomplikowany zabieg. Dostałem zapaści, siłując się z wszechogarniającym atakiem paniki. Nie chciałem sprawdzić, co może mnie spotkać, jeśli zacznę robić sceny. Nagle słychać kroki na metalowej klatce schodowej. Echo roznosiło się po upiornym budynku. Patryk w końcu przestał się szamotać. Nigdzie nie było tirówki, którą podrywałem w nocy. Pewnie wabi kolejną ofiarę dla Popka. Dokładnie, oprawca nieco przypominał rapera z gangu Albanii, a ja nie chcę zdradzać prawdziwych danych.
Czułko, Basiu,
Powiedział Popek, wchodząc do pokoju.
czy powitałaś już naszych nowych pacjentów?
Basia pokiwała niechętnie, powstrzymując krzyk usiłujący wydostać się z jej ust. Popek podszedł bliżej i pogłaskał ją po twarzy.
Już dobrze, rybeńko, już dość tych łez. Pracujemy nad tobą. Będziesz jak kasztanka Piłsudskiego na paradzie. Masz moje słowo.
O co ci chodzi, człowieku? Wybełkotał Patryk. Popek zaświszczał, jakby był potworem z bagien, a nie człowiekiem. Ochoczo podszedł do stołu operacyjnego Patryka, który nagle stracił swoją pewność siebie.
To tak pyskujesz do lekarza?
Popek splunął Patrykowi w twarz.
Ja tylko chcę, żeby wszystko było na swoim miejscu. Niby po co kończyłem weterynarię? Żeby pomagać ludziom? Oni tego nie zrozumieją, mam ich w dupie. Tak dużo ciemnoty w cywilizowanym świecie. Jam ci chirurg freelancer. Czaisz bazę? W takim razie jest z tobą gorzej niż myślałem. Bierzemy się do dzieła.
Patryk krzyczał i błagał o litość, kiedy Popek wodził dłońmi za narzędziami po metalowej tacy. Zdecydował się na kombinerki i skalpel. Następnie uśmiechnął się do Patryka.
Jest tylko jeden sposób na szeryfów takich jak ty,
powiedział Popek. Złapał język Patryka w metalowe kleszcze i przeciął jak berlinkę. Przy tym był przerażająco precyzyjny. Od razu do mnie doszło, że gość może urządzić nas na amen. Patryk miotał się z bólu, jego usta wypełniła krew. Popek wrzucił jęzor do kosza na śmieci. Potem Patryk zrobił coś naprawdę głupiego. Przytrzymał Popka za fartuch. Kiedy ten był już dostatecznie blisko, wywalił mu z dyśki.
Oj, Patryczku, widocznie za mało uwagi ci poświęciłem.
Spojrzałem na Basię. Wiedzieliśmy, co się święci. Zamknęliśmy oczy, kiedy upiorny weterynarz zabierał się do dzieła. To był głośny i mrożący krew w żyłach spektakl. Dobrze, że tego nie widziałem. Wystarczyło popatrzeć na efekty. Pozbawiony języka, ramion i nóg Patryk w końcu zachowywał się jak przystało. Następnie Popek skierował swoją uwagę na mnie.
Witaj, Tobiaszu, Masz dyplom z wyróżnieniem?
powiedział. Pokiwałem głową, bojąc się otworzyć usta. Uśmiechnął się do mnie.
Świetnie. Mamusia będzie dumna. Dowiedziałem się od koleżanki, że kiepski z ciebie dżentelmen. Masz lepkie ręce, a ja mogę uwolnić cię od tego kłopotu.
Przełykając ślinę, znów zobaczyłem ten chory uśmiech.
Co byś powiedział, jakbyśmy odcięli te lepkie rączki? Wtedy już nigdy nikogo nie zmacają.
Krzyczałem w niebogłosy, jak przecinał mój lewy nadgarstek. I już miał brać się za drugą dłoń, kiedy stał się cud. Wparowały psy. Okazało się, że Popek był nieostrożny przy moim porwaniu. Nie zatarł śladów i policja dotarła po nitce do kłębka. W każdym razie to nie było jego ostatnie słowo.
Nie jestem jak reszta szaraczków,
powiedział, unosząc nóż pod własne gardło.
Nie będę pojmany. Nigdy nie odbiorą mi wolności.
Wciąż utrzymuję kontakt z Basią. Dziewczyna usiłuje poukładać sobie życie. Gorzej z Patrykiem. Od kilku lat leży w psychiatryku. Nie jest w stanie przywyknąć do swojej nowej formy.
Kilka razy chciał odebrać sobie życie, tak przynajmniej twierdzi najbliższa rodzina. Odzywam się do niego raz na jakiś czas, po prostu mi go żal. Nieraz z Basią próbowaliśmy podnieść go na duchu, ale on nie chce nas widzieć. Zresztą on nie chce widzieć nikogo. Od tamtego dnia stał się kimś zupełnie innym. Tak naprawdę żadne z nas nie było już sobą po tym, co zgotował nam Popek. Benny Animations polskie.